Life is good as long as I'm high. The world could be burning down, I don't care why. 'Cause life is good.
Morning.
I can keep my composure. Composure. Life is good. Yes, it is. Oh, yes, it is. Life is good.
O, i taka tutaj jest wieś właśnie. Są byczki, są kuski, są...
No i to... Jest, tu są takie stada krów.
Oh, yes, it is. Life is good. The whole world is burning. The whole world is burning.
Gili Trawangan, jedna z trzech rajskich wysp położonych w pobliżu wyspy Lombok. Miejsce, w którym zatrzymał się czas. Do dziś podstawowym środkiem transportu na wyspie jest m.in. koń czy rower. Zabudowa wyspy przypomina ogromną agroturystykę otoczoną rajskimi plażami. Osiedliśmy tutaj na kilka dni, żeby naładować baterię kreatywności przed jedną z najważniejszych wypraw w naszej podróży. Plan wycieczki przewiduje snurkowanie z rekinami wielorybimi. Długość przeciętnego dorosłego osobnika można porównać do wysokości czteropiętrowego bloku. Pomimo że jest to nasze drugie spotkanie z tymi stworzeniami, jesteśmy tym faktem równie podekscytowani jak za pierwszym razem. Kolejnym punktem wycieczki jest snurkowanie z mantami. Stworzenia te jako jedyne z ryb przechodzą pomyślnie test lustra. Zaledwie kilka dni temu mieliśmy przyjemność z nimi popływać.
Ja sobie te manty obejrzę kiedy indziej.
A wszystko to na tle jednej z najpiękniejszych na świecie raf koralowych. I to, co najważniejsze, spotkanie z waranami z Komodo. Fascynujące olbrzymy, które potrafią zjeść dorosłą kozę w kilka sekund.
Waga dorosłego smoka z Komodo wynosi blisko 100 kg. Jednorazowo może zjeść posiłek o wadze sięgającej 80% masy jego ciała. Siła ciężaru ogona szacowana jest na 2 tony. Samice potrafią w partogenezę, co oznacza, że nie potrzebują samców do rozrodu, aczkolwiek podczas partogenezy rodzą się wyłącznie samce. Zaczynamy naszą podróż wczesnym porankiem, kiedy lokalna społeczność przygotowuje wyspę do obsługi turystów z całego świata. Przepływamy na wyspę Lombok, odprawiamy się w oddziale naszego biura i ruszamy w dalszą drogę. Po drodze jeden z naszych kierowców ma niewielką kolizję z innym uczestnikiem ruchu. Po wymianie kilku uprzejmości nasz korowód rusza w dalszą drogę. Docieramy do portu.
They don't want to leave us like to go without one document. This is the situation.
Opuszczamy nasze jednodniowe, tymczasowe domostwo. Mieszkaliśmy sobie przez jedną noc. Właściwie to kurwa 8 godzin. No nie, przepraszam, 10. 10 godzin byliśmy tutaj. W takim domku mieszkaliśmy. Ale ładny tutaj jest widok i w ogóle fajny jest ten domek nawet. Abi Bungalow and Backpackers. Tak się nazywa miejscówka. Znaleźliśmy na mapach Google.
No i tak wyglądała nasza wycieczka na Komodo właśnie. Wyruszyliśmy w sobotę. Od samego rana przepłynęliśmy z Gili do Lombok łódką.
Tak.
Potem nas odprawili i władowaliśmy się w busy. Po drodze widzieliśmy wypadek jednego z busów z naszej firmy. Ale ostatecznie dotarliśmy do portu i pan nam przekazał, że prawdopodobnie będzie odwołany ten rejs.
I mamy dwie opcje. Albo jedziemy do innego portu na inną łódź, która ma dokumenty, albo odwołujemy całą wycieczkę. Wszyscy na miejscu chcieli jechać na tą wycieczkę, więc jakby wszyscy myśleli, że będziemy jechać dalej do tego portu. I on powiedział, że no to poczekamy do 5 po południu, czy dotrą dokumenty. Jak dotrą dokumenty, to pojedziemy tą łódką, a jak nie dotrą dokumenty, no to jedziemy 6 godzin, czy nawet więcej godzin do tego następnego portu.
No i jedyny minus byłby taki, że przeminęlibyśmy, w sensie ominęlibyśmy jeden punkt naszej wycieczki, więc jakby nadal nam się kalkulowało, żeby po prostu tam płynąć, więc stwierdziliśmy, że spoko, nie?
Tak. Zachód słońca.
Bo i tak płaciliśmy na nas dwóch 2000 zł, więc jeden punkt.
Tak, i to nie jest żart. To są 2000 zł w Azji na wycieczkę na Komodo na 4 dni.
No, więc tam poczekaliśmy do tej godziny 5, potem już przyszła godzina 5 i zaczął się robić ruch, bo nie mieliśmy żadnych informacji. Po czym, no tak nieśmiało nam przekazali, że cała wycieczka jest odwołana. Kto chce, ten jedzie do Kuta, kto chce, ten jedzie do Bangsal, bo musieliśmy uzyskać zwrot pieniędzy. I przyjechaliśmy do Bangsal, gdzie jest ich biuro, no siedziba, biuro.
Siedziba.
No i pan nie chciał nam zwrócić pełnych 7 milionów, tylko 6 milionów 600 i 400 to była prowizja naszego biura.
Nie rób tak.
I zadzwoniliśmy, nie? Zadzwoniliśmy raz i pan powiedział, że jeżeli będziemy gadać z tym typem, który prowadzi właśnie zwroty, no to wtedy mamy do niego zadzwonić i Zuza też tak zrobiła, zadzwoniła do niego, kiedy nas wywołali.
To mam.
No i pan powiedział, że nie zapłacą nam tych 400.
On później się rozłączył, on później nie chciał ze mną rozmawiać.
Więc ostatecznie Zuza zaczęła rozmawiać z tym typem, który prowadzi zwroty, a ja zadzwoniłem do tego naszego biura. Trochę mnie zdenerwował, trochę mu narzucałem, aż w końcu powiedział, że zwróci nam to 7 milionów i dostaliśmy 7 milionów do ręki, a niektórzy na przykład zapłacili za wycieczkę 4 miliony 800 tysięcy albo 600, a biuro chciało im zwrócić no 2 miliony 800 tysięcy, nie?
800. A biur 2800.
Więc tam była grubsza akcja trochę. Nasze 400 tysięcy to jest tam pikuś tak naprawdę.
Jeżeli ktoś nie wie, to wycieczka na Komodo, która trwa 4 dni i 3 noce, to jest wycieczka z Lombok do wyspy Flores. To nie jest wycieczka taka objazdowa, że wracasz do tego samego punktu.
W jedną stronę po prostu.
To jest w jedną stronę. Więc jak się zdecydowaliśmy na tą wycieczkę, to musieliśmy zabukować sobie na miejscu hotel i musieliśmy sobie zapewnić lot powrotny na Bali, bo jest to najlepsza i najszybsza opcja. No i tak też żeśmy uczynili. Ale wszystko jest non-refundable.
No, generalnie nie możemy odwołać biletu lotniczego, nie możemy też odwołać hotelu, bo chcieliśmy spędzić tylko jedną noc, więc wybraliśmy tam jakąś najtańszą ofertę, bezzwrotną i tyle.
Hotelu.
No i nie dostaniemy żadnego zwrotu ostatecznie.
I nie dostaniemy żadnego zwrotu.
Więc straciliśmy i hotel, i bilet lotniczy. Potem próbowaliśmy załatwić sobie jakikolwiek hotel tutaj na miejscu i chcieliśmy zabrać Graba. Grab z kolei nie jeździł, więc musieliśmy zabrać taksówę. Typ nas podliczył na 400 tysięcy za taksówę, czyli 100 złotych, więc stwierdziliśmy, że to pierdolimy.
Czyli 100 zł. Przy rozmowie o taksówkę to była w ogóle imba. Oni wszyscy myślą, ja w ogóle nienawidzę Indonezyjczyków. W ogóle oni mnie bardzo zepsuli, bo dla mnie jak ktoś do mnie już podchodzi, to już jestem zestresowana, że on chce mnie oszukać. No wyobrażacie sobie w Azji zapłacić 100 zł za taksówkę, która ma jechać 7 kilometrów? To w Polsce nawet tyle bym nie zapłaciła za taksówkę. A oni myślą, że ja mam kupę kasy, bo jestem biała. I oni, nie, to jest normalna cena, to jest super cena.
Yeah. Yeah, we paid.
We pay.
Nawet teraz się nam typ zapytał, czy już kurwa zapłaciliśmy. To był pan, który chciał nam sprzedać hotel za 500 tysięcy, a jego brat miał wolny pokój za 250 tysięcy. I wyobraźcie sobie, że jakiś inny obcy typ nam powiedział, że tam są wolne pokoje za 250 tysięcy. I poszliśmy, to ten się nagle zainteresował i stwierdził, że on zadzwoni do tego swojego brata i zobaczy, czy jest wolny ten pokój. Ja mówię, że jest wolny ten pokój i poszliśmy do tego brata po prostu i zapłaciliśmy 250 tysięcy za prywatny pokój, właściwie domek z prywatną łazienką. Kurwa, 100 złotych za 7 kilometrów za taksówkę?
I Pancio sobie parsknął, jak mu powiedzieliśmy, że 100 to jest maks, jeżeli już mamy jechać.
100 tysięcy, czyli 25 złotych.
Co i tak jest dużą ceną. No ale już sobie potem załatwiliśmy ten hotel i jakoś tam się ogarnęliśmy w nocy, szliśmy przez jakieś pole, wylądowaliśmy <laughs> ostatecznie.
Bartek prawie wdepnął krowiego placka.
No, tam były niespodzianki po drodze, no ale dotarliśmy, wyspaliśmy się i ruszamy dalej, tylko najgorsze jest to, że z kolei dzisiaj zaczyna się muzułmańskie święto.
Świętowanie.
Chyba ono się już wczoraj zaczęło i oni bardzo dobrze wiedzieli, że te urzędy nie pracują, że te urzędy są zamknięte i nie dostaną żadnego pozwolenia.
Tak, już wczoraj. Tak.
Nie wiem, dlaczego grali na czas, czemu nas przeciągali, czemu nie powiedzieli, że zmieniamy termin albo cokolwiek takiego. Nie wiem, co nimi kierowało, ale ostatecznie no... Bo pewnie tutaj wrócimy na taką wizę on arrival na 30 dni i po prostu zrobimy sobie komodo i może jeszcze jakieś rzeczy, ale na chwilę obecną szkoda nam czasu.
I szczerze wam powiem, że nawet już mi się nie chce tutaj gadać. Jak ja mam teraz iść do tego portu i widzieć tych samych ludzi, którzy wczoraj mi próbowali wcisnąć za 100 złotych przejażdżkę albo cokolwiek innego, to jestem ciężko, ciężko chora. No ale tam muszę iść, no.
Zuza jest bardziej emocjonalną postacią niż ja. Wczoraj zwyzywała jakiegoś pijanego typa, który próbował nam ogarnąć tą taksówkę i zrobiła taką indę, że ludzie zaczęli się odsuwać od nas, więc myśleli, że będzie pewnie jakiś gnój, ale została ogarnięta sytuacja.
Ty mnie zawsze rysujesz w tych filmach jako tą najgorszą.
Zuza, jesteś bardziej emocjonalna, nie gorsza.
Ale najlepsze jest to, bo ja nie chciałam na niego krzyczeć, ale tak samo wyszło.
No.
Samo tak wyszło i już koniec.
No i teraz idziemy do portu i zobaczymy, co się wydarzy, nie? Bo tutaj też musi się coś odjebać, bo Indonezja nie byłaby sobą, gdyby nie próbowali nas gdzieś tam naciągnąć. Także dajcie nam trochę czasu i zaraz wam zrelacjonujemy, co się odjebie.
Podszedł pan, się zapytał, czy Gili, a my mówimy, że no tak, że no Gili, ale że musimy kupić bilety. On nie, nie, nie potrzeba biletów, tutaj jest łódka, public boat, public boat. I mówimy do niego, no ale ile, za ile? On 150. A oficjalne bilety na public boat z Lombok do Gili kosztują, uwaga, 23 tysiące za osobę, czyli 5 zł. Ile minęło czasu, odkąd powiedzieliśmy, że pewnie będą chcieli nas szarżować za coś? Minuta?
Everything's gonna be alright.
Everything is gonna be alright.
Jedziemy szukać teraz łodzi do Sanur. Zobaczymy, jak nam pójdzie.
Dzisiaj nam gwiazdy sprzyjają. Regularna cena za Gili przez Nusa Penidę do Bali, do Sanur. W necie jest 400 tysięcy cena, a tutaj podeszliśmy i przegadaliśmy pana, żeby sprzedał nam za 350. Więc pewnie da się jeszcze taniej, ale 350 to i tak jest dobra cena za ten rejs od osoby, nie? Idziemy przez jakieś lokalne targowisko i w ogóle widzieliśmy, jak płynęliśmy z Lombok, że ludzie transportowali różne warzywa, owoce i tak dalej. Więc pewnie transportowali po to, żeby właśnie tutaj sprzedawać koniecznie. I to chyba dobry rynek zbytu, no bo to mała wyspa. Tutaj te możliwości są ograniczone, jeżeli chodzi o tworzenie produktów. Gdzie jesteśmy?
U naszej pańci na herbatce. Pani pochodzi z Javy.
Najmilsza pancia, jaką ostatnio spotkaliśmy.
I najmilsza pańcza, jaką ostatnio spotkaliśmy. No nie, ta, co robi nam jedzenie, też jest miła, tylko nie za bardzo umie po angielsku mówić i to dlatego.
No.
Ale też jest bardzo miła.
No ale żeby nie było, że tylko spotykamy złych ludzi w podróży, bo spotykamy takie osoby, które są mega życzliwe, miłe i robią to zupełnie bezinteresownie, nie?
No. No, ale to jest... Tak, to jest to, co ja ci powiedziałam, że na Gili czuć taki klimat, że tutaj ludzie chcą z tobą porozmawiać, że to nie jest tak, że no owszem, no fakt faktem, no jesteśmy u pańci i płacimy jej pieniądze, ale to jest złoty 20, tak, za dwie osoby, za herbatę.
No.
Nie, przepraszam, 2,50 za dwie osoby.
A przy okazji pancia poopowiadała nam o naszych polach, o uprawach, że mamy dobrze rozwinięte rolnictwo, o problemach w rolnictwie i takie tam rzeczy.
Tak. Tak, była podjarana naszym rolnictwie.
No, mega spoko pani.
No i zostaliśmy szczarżowani jeszcze raz. 40 tysięcy za to, że dostaliśmy bilet wydrukowany z QR kodem i pan zabrał nam ten bilet z QR kodem, jak weszliśmy do portu. I teraz idziemy na naszą łódkę, która nie wiem, która jest, ale chyba tu.
Everything's gonna be alright. Everything is gonna be alright. See the fire in your cold Breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes. Breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna be alright. Everything is gonna be alright.